dziewięćdziesiąt dni do festiwalu U T M B i dystansu C C C. Dzisiaj mamy długie wybieganie. Biegnąc tutaj właśnie w okolicy gór, mijam wiele domostw, w których już ludzie grillują. Ja też muszę być na taką sposobność przygotowany, mieć ze sobą te swoje smakołyki, tylko że w plecaku. Mój plecak jest naprawdę bardzo przydatny. Z przodu mamy dwa schowki po pół litra, także litr z przodu, półtora litra z tyłu. Dodatkowo w plecaku jest wiele kieszonek plus materiał, który się rozciąga, co pozwala naprawdę upchać w niego wiele rzeczy. Jeśli chodzi o długie bieganie, tak naprawdę nie sprawia mi żadnych dyskomfortów. To jest taka kamizelka, która fajnie przylega do ciała i nie powoduje jakichś obtarć, takich ciekawostek, jakbym się miał naprawdę bać w tym lesie, bo dzisiaj będę wracał typowo wieczorem. <clears throat> To mamy wbudowany gwizdek, żeby odstraszyć jakąś zwierzynę. Nigdy jeszcze nie użyłem, ale może dzisiaj się przydać.